Zapraszamy na murawę Lusail Stadium. Kibice wypełniają trybuny. Tego meczu nie można przegapić. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Rozpoczęła się faza pucharowa mistrzostw. Dziś mamy mecz 1/8 finału. Uwaga, okazja! Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Mocne, czyste wejście. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. Skutecznie zablokowana ta centra. Zieliński przyjmuje piłkę. Piłka do Lewandowskiego. No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Joakim Mæhle. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. A jednak offside. Tak niewiele zabrakło.
Ja nawet sądziłem, że wszystko odbyło się przepisowo i w tempo. Cóż, było niesamowicie blisko, ale nic z tego.
Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Zespół będzie mu wdzięczny. I znowu blokuje w porę. Gol! Wychodzą na prowadzenie! Biało-czerwoni rozpoczynają ze środka. Powinni jeszcze mieć szansę na wyrównanie. Lewandowski. Z powrotem do Lewandowskiego. Szansa na gola! Jak on to wyciągnął? Schmeichel! Zieliński przyjmuje piłkę. Polska z korzyścią. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Zieliński. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Robert Lewandowski. Sędzia stosuje korzyść. Polacy wciąż przy piłce. Piotr Zieliński zagrywa do środka. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Oj, pani sędzia przerywa grę. Wybornej okazji jednak nie będzie. Matty Cash. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Doskonale to zablokował, nic nie będzie z tej centry. Sędzia interweniuje i Polacy będą wykonywać rzut wolny.
Ze stałego fragmentu gry. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Mikkel Damsgaard. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. Mikkel Damsgaard. No i przejmuje teraz piłkę. Polacy blisko bramki rywali. Do końca już niewiele. Czy zdołają tu wyrównać? Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Centra w pole karne i nici z kornera. Wybija piłkę. Wrzutka. To ostatni gwizdek, który pieczętuje awans do kolejnej rundy. Oklaski kibiców są jak najbardziej zasłużone.
Tak, aż trochę żal, że tylko jedna z tych drużyn mogła awansować, bo obie pokazały sporo dobrej gry, ale futbol jest okrutny. Wygrywa ten, kto wykorzysta więcej szans.